Dzień dobry, panie prezesie.
Witam serdecznie pana, witam państwa.
Na dziś zaplanowano pierwsze posiedzenie Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Opolskiego. Czekaliśmy na tę radę chyba najdłużej w Polsce.
No ponad rok czasu, ale cieszymy się, że nareszcie jakby dzisiaj będą wręczone akty powołania i pierwsze posiedzenie. Miejmy nadzieję, że Rada zacznie funkcjonować, zacznie żyć i zacznie coś znaczyć.
A co było powodem tego poślizgu?
Z informacji Urzędu Marszałkowskiego pierwsze jakby wybory, czy, czy, czy pierwsze wybory Rady były jakieś błędy formalne. Tak naprawdę nigdy nie padło oficjalnie i wprost, co to były za błędy, natomiast no, były to błędy w samym urzędzie.
Czy procedurę trzeba było powtórzyć?
Tak, dokładnie tak. Zgłaszanie kandydatów i wybór przedstawicieli organizacji pozarządowych był przeprowadzony ponownie.
No to, panie prezesie, można odnieść wrażenie, że nasi urzędnicy na Opolszczyźnie mają problemy z czytaniem tych przepisów, przynajmniej dotyczących organizacji pozarządowych. Rok temu głośno było o tym, że nadzór prawny wojewody masowo uchyla samorządowe programy współpracy z takimi organizacjami, bo one wszystkie były, czy prawie wszystkie były wadliwe.
No tak, w tamtym roku dziewięćdziesiąt procent rocznych programów współpracy zostało odrzuconych. Nałożyło się, myślę, na to nowelizacja ustawy, tak? Jakby ustawodawca stwierdził, że te roczne programy muszą być obligatoryjnie konsultowane z organizacjami pozarządowymi. Tak się nie działo i z tego co wiem, to był główny zarzut organu wojewody do uchylania tych rocznych programów współpracy.
Czyli trzeba było je znowu konsultować i uchwalać ponownie.
Dokładnie tak.
No podobno są takie samorządy, które no jednak idą w kierunku współpracy z trzecim sektorem, powołują na przykład pełnomocników. Wy organizujecie takie fora pełnomocników przynajmniej kilka razy w roku. Wszystkie samorządy mają już takich ludzi?
Pełnomocników do spraw organizacji pozarządowych jest coraz więcej. Znaczy cieszymy się, że świadomość samorządów w tym zakresie wzrasta, natomiast rzeczywiście sporo gmin czy sporo powiatów jeszcze nie ma osoby przypisanej do organizacji pozarządowej. Bardzo często to jest tak, że jakiś urzędnik ma dopisane do obowiązków współpracę z organizacjami. No i pytanie, czy to wtedy on ma czas tak naprawdę zająć się tym trzecim sektorem, pewną integracją, pewnym rozwojem kompetencji.
A czy ta Rada Działalności Pożytku Publicznego coś zmieni?
Mam nadzieję, że tak. Nie ukrywam, że na pierwsze posiedzenie idę z dużą obawą, ale też z dużą nadzieją.
A czemu z obawą? Kwiatek do kożucha?
Żeby właśnie nie stało się tak, miałem już takie przykłady takich zespołów czy takich gremiów, gdzie zasiadały organizacje pozarządowe, że tak naprawdę oprócz spotkań nic z tego merytorycznego nie wynikało, ale tak naprawdę również od nas, tak, strony pozarządowej, czyli również ode mnie będzie zależało, mam nadzieję, to, że będzie to ciało, które nareszcie będzie coś znaczyło i będzie reprezentowało sektor.
A kto tą radę tworzy?
Tak naprawdę Rada jest stworzona z inicjatywy własnej organizacji, tak, żeby utworzyć taką radę trzeba zebrać sześćdziesiąt podpisów różnych organizacji, które stwierdzają, tak, chcemy powołać Radę Pożytku Publicznego w danym województwie. I w zależności jaką procedurę urząd przyjmie. U nas procedura była taka, że organizacje zgłaszały swoich kandydatów, a to marszałek z tych nadesłanych zgłoszeń wybierał przedstawicieli organizacji pozarządowej, które mają zasiąść w Radzie.
Czyli nie było żadnego głosowania, typowania tych przedstawicieli?
Ja ukry- nie ukrywam, że troszeczkę żałuję, tak, że, że pan marszałek zdecydował się na takie rozwiązanie.
Dlatego, że wszystkie ościenne województwa, nie wiem, województwo łódzkie, dolnośląskie, tak naprawdę troszeczkę e, urzędy starają się legitymizować tak naprawdę przedstawicieli organizacji pozarządowej. Wygląda procedura mniej więcej w ten sposób, że to organizacje pozarządowe zgłaszają swoich kandydatów, ale te kandydatury są później upublicznione. Każdy z kandydatów mówi, kim jest, co potrafi i, i na czym mu zależy, co chce jakby w tej radzie osiągnąć i te organizacje głosują. Ja myślę, że to jest wyzwanie e, dzisiejsze, tak rady, która została powołana, żeby lobbować za zmianą w przyszłej kadencji wyborów.
No panie prezesie, ja się zapoznałem ze składem Rady i z pewnym zaskoczeniem zauważyłem sporą liczbę urzędników występujących w roli przedstawicieli organizacji pozarządowych. To taka opolska specjalność, że ktoś, kto ma etat w urzędzie, oprócz tego jest na przykład prezesem jakiejś fundacji.
No bardzo często e, łączy się pewne funkcje, tak? Działanie społeczne z pracą zawodową. E, czy powinni to być kandydaci, którzy są e, tak naprawdę w Radzie, czy nie? Nie mnie to oceniać. To była decyzja marszałka.
Dobrze, panie prezesie, Opolskie, jeśli chodzi o aktywność trzeciego sektora, zawsze było gdzieś na końcu listy w kraju. Czy tu coś drgnęło? Czy możemy powiedzieć, że te ostatnie lata, kiedy choćby O C W I P pomaga organizacjom, no, pomogły im stanąć na nogi?
Patrząc na gruncie jakby lokalnym, widać pewną zmianę, tak? Choćby na, na gruncie lokalnym coraz więcej organizacji sięga po środki, czy stara się aplikować choćby do samorządów. I to też już wyraźna zmiana, bo ja pamiętam, jak O C W I P zaczynał działalność, do niektórych konkursów zgłaszały się trzy cztery organizacje, czyli było więcej środków niż e, aplikacji organizacji. Natomiast biorąc pod uwagę środki ogólnokrajowe, e, nie wiem, zasiadanie w pewnych ciałach, no nadal jesteśmy na, na szarym końcu, e, co też chyba znajdzie wyraz w niektórych dokumentach programowych na poziomie ogólnokrajowym, że województwo opolskie zostanie uwzględnione wśród pięciu województw, które trzeba będzie specjalnie wspierać.
Czyli województwa specjalnej troski, do których trafią dodatkowe pieniądze.
Mam nadzieję, że tak, ale tutaj też myślę, że jeżeli to oficjalnie pojawią się pewne dokumenty, to trzeba będzie liczyć się ze współpracą z samorządami, dlatego że myślę, że sam sektor nie udźwignie pewnych zobowiązań, które przed nim się i wyzwań, które się przed nim pojawią.
Czyli tak jak zwykle, żeby sięgnąć po pieniądze, trzeba będzie mieć pieniądze na wkład własny i tutaj sami tego nie wygospodarujecie, bo skąd?
No prosty przykład, żeby, nie wiem, ściągnąć do naszego województwa pół miliona złotych na, na regranting, tak, czyli rozdawanie e, mniejszym organizacjom mniejszych dotacji, żeby wspierać i rozwijać ten sektor, trzeba zazwyczaj e, do tego dołożyć dziesięć procent, to jest pięćdziesiąt tysięcy. E, tak, owszem, mówi się o ekonomizacji organizacji, ale my też bardzo często budujemy te środki na kapitały żelazne, czy na to, żeby realizować własne pomysły. Nie zawsze tak naprawdę do zadań własnych samorządów czy e, ministerstw jesteśmy w stanie dokładać środki własne.
A co z jednym procentem? To jest taki odpis, który miał strasznie pomóc organizacjom pożytku publicznego. Nie działa ten system, nie sprawdził się?
Moim zdaniem i też zdaniem pewnych gremiów, tak, to, to też nie jest jakby zdanie wszystkich osób, dochodzi trochę do patologizacji jednego procenta. Dlaczego? Dlatego, że w tamtym roku, tak, Ludzie przekazali czterysta milionów organizacjom pozarządowym. Jeżeli spojrzymy na listę, tak naprawdę jedna organizacja tak pozyskała prawie dziewięćdziesiąt osiem milionów, to jest jedna czwarta wszystkiego.
Jedną czwartą.
Ona ma subkonta, tak, zbierana osoby indywidualne, niby nic w tym zdrożnego, ale to nie temu miało służyć. To miało służyć wzmacnianiu działań organizacji, a nie dofinansowaniu e, pojedynczych osób, tak? E, I myślę, że tutaj niestety trzeba się nad tym jednym procentem pochylić i czy to jest najlepsze rozwiązanie. A z drugiej strony badania mówią, że jeden procent zabił filantropię w Polsce, tak? Obywatel, przekazując jeden procent tak naprawdę podatku, który i tak by przekazał państwu, uważa, że już wsparł, nie wiem, pewne inicjatywy społeczne i mówi, to już darowizny nie. Tak, widać.
No i ewentualnie jeszcze Orkiestra Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka, wrzucimy coś do puszki, jesteśmy zadowoleni.
To są takie akcje, nie ma, nie ma myślenia systemowego i, i myślę, że tu też trzeba się nad tym zastanowić, dlaczego badania pokazują, że e, spada liczba darowizn, zaangażowania jakby e, obywateli, być może przez ten jeden procent.
No właśnie, w przypadku jednego procenta to chyba jest tak, że obywatele zamiast wesprzeć organizację ze swojego terenu, o której coś wiedzą, to wspierają tę, o której najgłośniej mówi się w mediach, którą pokazuje telewizja.
Tak, to jest to z jednej strony jest problem z dostępem do mediów publicznych. W tej chwili wiem, że e, zastanawiają się ustawodawcy nad tym, jak usankcjonować dostęp do mediów i, i, i do anteny dla organizacji pożytku publicznego, ale z drugiej strony też pamiętajmy, że e, na przykład jest organizacja, która zbiera na szkoły, tak, szkoły, które nie mogą mieć pożytku publicznego, są dla nich stworzone specjalne subkonta i my jako obywatele możemy na to subkonto wpłacić ten swój jeden procent, tym samym tak naprawdę finansujemy edukację swojego dziecka, tak, które tak naprawdę powinno zapewnić państwo.
Ale podobno są w Polsce samorządy, które potrafią się podzielić władzą z trzecim sektorem. To takim dobrym przykładem jest bodaj Jarocin.
No, mówimy o tak zwanej partycypacji, tak, czy budżetach partycypacyjnych. Ja myślę, że Jarocin jest jednym z fajniejszych przykładów, dlatego że tam aż dziesięć procent budżetu trafia w ręce organizacji pozarządowych.
dziesięć procent budżetu.
dziesięć procent, dziesięć procent.
Czyli w przypadku miasta Opola to by było kilkadziesiąt milionów.
Dokładnie tak. To też jest taka gmina, w której większość szkół została przekazana w ręce organizacji pozarządowych. Ponad pięćdziesiąt placówek, pięćdziesiąt procent placówek oświatowych jest przekazane w ręce organizacji pozarządowych i przez nie prowadzone.
To panie prezesie, ostatnia kwestia. Mamy Europejski Rok Wolontariatu. Była cała seria różnych działań promujących wolontariat. Będzie teraz podsumowanie pewnie w ostatnich miesiącach roku. Czy one coś dały? Czy coś drgnęło w przypadku tej aktywności oddolnej obywateli?
Mówimy o kryzysie wolontariatu, tak? Coraz mniej młodych ludzi szczególnie się angażuje w wolontariat. Kryzys, poszukiwania pracy, różne rzeczy na to powodują. Faktycznie działo się dużo rzeczy. Ja myślę, że takim dobrym przykładem jest to, że po raz pierwszy w województwie opolskim były barwy wolontariatu, konkurs dla wolontariuszy i my się cieszymy niezmiernie, że Osoba nominowana z województwa opolskiego uzyskała uznanie w gremiach ogólnopolskich, tak? Wolontariusz z Opolszczyzny jest zgłoszony do kapituły, do nagrody głównej na, na gali ogólnopolskiej. Trzymamy kciuki, tak jak trzymamy za instytucje przyjazne wolontariuszom, które mam nadzieję zdobędą takie certyfikaty też no, na poziomie ogólnopolskim.
No tak, a my o tym dzisiejszym posiedzeniu Rady będziemy informowali w kolejnych dziennikach. Przypominamy też, że rozmowę w cztery oczy można odsłuchać i obejrzeć na naszej stronie internetowej w w w kropka radio kropka opole kropka p l. Naszym gościem był dzisiaj Tomasz Kosmala, prezes Opolskiego Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.